To, co czeka nas w maju, zaskoczy wielu. Dlatego oglądaj uważnie, ponieważ w tym materiale omówimy najważniejsze kwestie dotyczące tego, co możemy spotkać właśnie w maju, a jak się zresztą zaraz okaże, jest na co czekać. A było już tak dobrze w ostatnim czasie. Po doświadczeniu jednej z najmocniejszych korekt w tym cyklu, w końcu zaczęliśmy doświadczać regeneracji, ale jednak coś poszło tutaj nie tak. I ja w obecnej sytuacji nie ruszam swojego aktualnego longa, a tym bardziej podzielę się moimi planami na poszerzenie tej pozycji właśnie w maju. Jakby co, ja korzystam z giełdy ByBit, jeśli chcesz również rozgrywać rynek w aktualnym jego stanie, to masz do odebrania $200 na pozycję na Bitcoinie, Ethereum i Solana. I ten bonus jest tylko dostępny z linku poniżej pod tym filmem. No i co z tym kwietniem? Miało być przecież tak dobrze, a jest jak jest. Historycznie, tak, kwiecień był jednym z najbardziej wzrostowych przy średnim wzroście 13,5%. Maj natomiast historycznie był już o wiele bardziej burzliwy. Mieliśmy tutaj spadki rzędu 35%, wzrosty o 52%, raz jeszcze minus 19%, plus 52%, no po prostu kryptowaluty w swoim żywiole. Więc o co chodziło z tym, że maj będzie burzliwy? W tej kwestii chodzi mi o posiadaczy kryptowalut, którzy już je nabyli, czyli prawdopodobnie większość z oglądających tutaj. Za to z drugiej strony to czekają nas dobre czasy dla osób, które jeszcze nie nabyły swoich kryptowalut, a stanie się tak z dwóch względów. Po pierwsze, doświadczyliśmy halvingu, o którym już zapewne wiesz, no i historycznie to właśnie po jego wystąpieniu nie dość, że miała miejsce konsolidacja, to z większym naciskiem na dystrybucję, jeśli mielibyśmy mierzyć od najwyżej osiąganych szczytów właśnie w okolicy halvingu. W ubiegłym cyklu było to nawet minus 12%, cofając się o jeszcze jeden cykl wcześniej, czyli w 2016, to widzimy, że lokalny szczyt osiągnięty przed halvingiem, mierzony do dołka pohalvingowego, wynosił 28%, z knotem sięgającym nawet 40%. Jednak pamiętajmy, że aktualny cykl, tak jak zresztą mówiłem na poprzednim materiale, wyróżnia się rekordowo niskimi korektami sięgającymi 20%. A takiej właśnie doświadczyliśmy w ostatnim czasie. Zatem wiele osób może myśleć sobie, że no dobra, doświadczyliśmy tej korekty i co dalej? Pewnie znowu lecimy w górę, potem kolejne 20%. No ale właśnie, ile możemy polecieć w górę, zanim ta kolejna korekta nastąpi? I to korekta, której prawdopodobieństwo powstania jest jak najbardziej obecne w aktualnym czasie na rynku. Przechodząc do technicznego aspektu aktualnej sytuacji na wykresie, to bardzo przydatny może się okazać wskaźnik LMACD, ale na wykresie jednodniowym. I tutaj mieliśmy do czynienia z bardzo ciekawą sytuacją, a mianowicie przecięcia się niebieskiej linii z pomarańczową. I co prawda na chwilę obecną nie jest to potwierdzone przebicie, ale gdy już do tego dojdzie, i nie zdziwię się, jeśli do tego dojdzie w najbliższym czasie, to bardzo ważne jest bycie świadom, jak to przecięcie na tej metryce wcześniej wyglądało. Więc teraz zaznaczyłem tego typu ostatnie przecięcie i widzimy, że miało to miejsce przed dużymi parabolicznymi wzrostami. A jak było wcześniej? Było to tutaj.
I widzimy, że od tego przecięcia Bitcoin poleciał z 28 tysięcy dolarów do 35 tysięcy dolarów, jeśli mielibyśmy brać pod uwagę okres od przecięcia do kolejnego takiego przecięcia. No i przykładów mógłbym Wam tutaj jeszcze więcej pokazywać. Myślę, że każdy zainteresowany może sobie sam przeklikać, jak chce. Jednak wniosek jest prosty. To przecięcie bardzo często symbolizowało nadchodzące wzrosty. Tylko pamiętaj, że aby ten wzrost poprzedzało to przebicie, to musi być potwierdzone i na chwilę obecną nie jest to potwierdzone przebicie. Dlatego bardzo ważne jest obserwowanie, co się dzieje na wskaźniku LMACD na wykresie jednodniowym. Wspomniana korekta pohalvingowa trwała z reguły parę tygodni. Natomiast patrząc na krótkoterminową perspektywę, to nie jest tak źle, ponieważ to, co widzisz teraz na ekranie, to jest potwierdzenie tego, że nowe spot bitcoinowe ETF-y wejdą w życie pod koniec kwietnia i będą one obowiązywać w Hongkongu. No i właśnie, mamy już dowód tego, jak mocno potrafią wpłynąć ETF-y na rynek bitcoina i nie zdziwię się, jeśli ludzie będą spekulować i po prostu kupować bitcoina po to, aby przygotować się na kolejną falę ETF-ów. Zatem w krótkim terminie jest prawdopodobieństwo, że pójdziemy jeszcze nieco wyżej, przez co nie zachwiejemy aż tak statystyki wynikającej ze zwrotów w kwietniu na przestrzeni lat, jeśli chodzi o bitcoina. Natomiast w średnioterminowej perspektywie, czyli właśnie wchodząc w maj, na przestrzeni kolejnych tygodni, to zerknijmy sobie, jak oczekiwanie na ETF-y wyglądało. Więc mieliśmy rzeczywiście wzrosty po wejściu ETF-ów w życie, jednak weź pod uwagę fakt, że te krótkoterminowe wzrosty, one wynikały ze spekulacji pod to właśnie wydarzenie, stąd i na tym bazowałem, otwierając mojego shorta, którym dzieliłem się na moim w pełni darmowym Telegramie, do którego również znajdziesz link poniżej pod tym filmem, zaraz pod wspomnianym bonusem od Bybita. Wiadomo, że hype ETF-ów od strony Hongkongu nie jest aż tak duży jak te z USA, jednak tutaj widzisz, to po informacji o tym, że amerykańskie ETF-y wejdą w życie, mieliśmy spadki i na skutki pojawienia się tych ETF-ów musieliśmy chwilę poczekać, co czyni przyszłość aktualnego cyklu jeszcze bardziej pozytywną. Pamiętajmy, że znajdujemy się w elekcyjnym roku w Stanach, co raz jeszcze historycznie wiązało się z znaczną poprawą oraz pozytywnymi wynikami na wszelkiego rodzaju indeksach SP500, a w tym również właśnie na kryptowalutach. A jeśli interesuje Ciebie historia halvingu, no to on nie bez powodu ma miejsce właśnie w roku wyborczym i można tą decyzję uznać jako taki środkowy palec w kierunku rządów i tradycyjnej polityki monetarnej. Kolejnym argumentem przemawiającym za tym, że krótkoterminowa perspektywa może być bycza, to są poziomy likwidacji na poziomie 67 200 dolarów na lookbacku 7-dniowym. Zatem market makerzy mają większą incentywę, aby pchać rynek właśnie do tych poziomów niż do niższych. Jeśli zwiększymy lookback na jeden miesiąc, to widzimy, jak stale poszerza się pula płynności z aktualnego szczytu Bitcoina i bazując na tym, co wcześniej usłyszałeś, to prawdopodobieństwo tych wyższych poziomów można byłoby ocenić na wystąpienie na początek czerwca, maj natomiast lub koniec maja, a w międzyczasie w maju Nie zdziwię się, jeśli będziemy się dalej konsolidować w tym zasięgu i tak jak to było z wcześniejszymi halvingami, to oprócz konsolidacji możemy doświadczyć również dystrybucji, czyli najprościej mówiąc spadków. Jeśli oczekiwania i hype odnośnie ETF-ów z Hongkongu, to możliwe jest również osiągnięcie 73 tysięcy dolarów jeszcze na początku lub teraz na koniec kwietnia. Pamiętaj, że warto być przygotowanym na wszystko, co rynek może nam ugotować, ponieważ on lubi płatać figle i brać wszystkich z zaskoczenia. A teraz na lookbacku 3-miesięcznym widzimy, jak duża płynność zaczęła się zbierać między 50 tysięcy dolarów a 60 tysięcy dolarów za bitcoina. To byłby zdecydowanie negatywny scenariusz, jeśli chodzi o zasięg majowych spadków. I to samo narzędzie, ta sama mapa płynności, ale na innej platformie, czyli na CoinGlass, która bierze inne dane pod uwagę, również pokazuje, że buduje nam się tutaj płynność na 50 tysiącach dolarów, a element, który się zazębia z mapą płynności z Hyblock, to widać, że płynność jest do zebrania powyżej 70 tysięcy dolarów, a zmniejszając lookback z 3 miesięcy na 1 miesiąc, to zauważymy tutaj również podobną sytuację, w której w okolicach 72 tysięcy dolarów jest ta płynność do zebrania i to jest bardzo ważny element do analizowania, dlatego nie bez powodu właśnie o tym teraz Tobie mówię. Podsumowując wszystko, co usłyszałeś, to wiesz, że dystrybucja pohalvingowa może mieć miejsce oraz sell the news po wejściu ETF-ów z Hongkongu daje nam przestrzeń na niższe poziomy. Zatem co robić? Ja osobiście nie zamykam swojego longa, a jeśli wyższe poziomy rzędu 70 tysięcy dolarów, których prawdopodobieństwo również istnieje, to ja bym prawdopodobnie zrealizował część zysków, aby później docelowo odkupić niżej, a jeśli do tego nie dojdzie, to ja mam amunicję w zapasie, aby poszerzać swojego longa poniżej aktualnej ceny wejścia i uśrednić sobie ją jeszcze bardziej. Tych wystawionych zleceń ja nadal nie ruszam i oprócz bycia uzbrojonym w stablecoiny, to jeszcze ważniejszym jest bycie uzbrojonym w cierpliwość, ponieważ no taka historia pokazywała, to okres, w który wchodzimy, może być nudny, może być spadkowy, czyli jeszcze mniej interesujący. Dla większości oczywiście, ponieważ mniejszość rzeczywiście wykorzysta ten okres, tak jak ja właśnie zamierzam i czego Tobie również życzę, gdyż trzeci i czwarty kwartał tego roku zapowiada się bardzo mocno. Twarde dane pokazują nam, że to mogą być ostatnie miesiące, aby kupić kryptowaluty w tak stosunkowo niskich cenach do tego, co może nadejść. A wszelkie korekty, tak jak ta ostatnio, ja traktuję jako okazję do zakupów. Swoimi zakupami, jak już zapewne wiesz, ja dzielę się na moim Telegramie, na bieżąco akumuluję różne altcoiny, więc jeśli takie coś Ciebie interesuje, to śmiało dołącz. Przypominam, że możesz to zrobić właśnie poprzez link w opisie. Ważne jest, abyś przeczytał przypięte wiadomości. Przechodząc teraz do altcoinów, to biorąc pod uwagę to, co wcześniej usłyszałeś, to prawdopodobnie wiesz, że nadchodzą mało przyjemne czasy dla nich, za to sprzyjające akumulacji. Jednak mocnym zapalnikiem do mocnych, pozytywnych ruchów może być zatwierdzenie spot ETF-ów na Ethereum, co również wiązałoby się z prawdopodobnie wzrostami na projektach zbudowanych właśnie na Ethereum. W ostatnim czasie było bardzo cicho, jeśli chodzi o wszelkie newsy lub aktualizacje od strony funduszy wnioskujące o tego typu ETF-y. Na chwilę obecną wiemy, że decyzja odnośnie akceptacji lub odrzucenia tych ETF-ów ma mieć miejsce w czerwcu. Sentyment wobec akceptacji tych ETF-ów jest o wiele bardziej negatywny niż w przypadku spot bitcoinowych ETF-ów. Mi się osobiście wydaje, że prędzej czy później one zostaną zaakceptowane. Jednak podchodzę do tematu bez oczekiwań. W temacie altcoinów, które weszły w ostatnim czasie na rynek lub dopiero co będą wchodzić, no to tutaj również nie są one w najprzyjemniejszej sytuacji. Widać to po nowych listingach. Dla przykładu weźmy sobie EXVG, o którym zresztą informowałem, że biorę udział w presale'u na Seedify. No i tak ze swojej alokacji można byłoby powiedzieć, że jestem X3 na plus, jednak ze względu na vesting to ja tego nawet nie uwzględniam. A tokeny, które otrzymałem na TGE, to ja w większości przypadków projektów, które aktualnie startują, to ja nie sprzedaję ich. Moim zdaniem wiele projektów aktualnie jest niedowartościowanych, a w tym m.in. Xverse. Intro, o którym mówiłem w ostatnim czasie kilkukrotnie. Nie dość, że sam token wszedł na rynek w mało sprzyjającym okresie na rynku, do tego doświadczył FUD-u na starcie, który już został w pełni rozwiany i w żaden sposób nie wpływa na fundamenty tego projektu. Zatem na zimno podchodząc do tematu, aktualna cena dla mnie osobiście jest atrakcyjna. Mamy tutaj również niską kapitalizację w stosunku do potencjału, jaki ten projekt oferuje. Ostatnio informowałem również o dwóch listingach, czyli tokeny Spot, projektu, o którym mówiłem już od paru dobrych miesięcy. Fundamentalnie wygląda on bardzo dobrze. Przy odpowiednim marketingu widzę tutaj realne prawdopodobieństwo na przejęcie dużej części DeFi i otwarcia tej zdecentralizowanej sfery dla stosunkowo nowych na tym rynku. No bo nie oszukujmy się, aktualnie DeFi i te wszystkie DEXy są mało przyjazne dla nowych osób. No a DeFi właśnie jest ze względu na interfejs i całą resztę funkcjonalności skierowanych właśnie do nowych osób. Widać, że sam listing nie był jakiś wybuchowy, ale dla osób, którzy długoterminowo wierzą w ten projekt, jak i w resztę projektów, które aktualnie startują, to mamy prawdopodobnie aktualnie do czynienia z jednymi z najlepszych okazji długoterminowych, więc ja tutaj nie spodziewam się kokosów w przeciągu paru dni, tygodnia czy nawet miesiąca. Ja podchodzę stricte długoterminowo do projektów, które aktualnie startują. Jedyną pozycję, którą upłynniłem w ostatnim czasie i to częściowo, jest to memecoin Katamoto, który ja informowałem, że dokupuję w okolicach 10 milionów market capu, a w ostatnim czasie osiągnął on ponad 20, więc ja wyciągnąłem wkład i zrealizowałem część zysków z alokacji uzyskanej poprzez Launchpad Tenset. Więc jak widać, dużo się dzieje. Możesz się już teraz spodziewać bardziej obszernego materiału na temat altcoinów, które ja w aktualnym momencie kupuję, na które ja poluję, w jakich launchpadach ja biorę udział. Jesteśmy naprawdę w bardzo dobrym miejscu na interesowanie się altcoinami.
Na koniec bardzo ważne jest, abyś subskrybował ten kanał i był na bieżąco, ponieważ ja regularnie dzielę się aktualizacjami rynkowymi, bazując na twardych danych, a nie bazując na emocjach. Wiem, że wielu z twórców na Twitterze i na YouTubie bardzo emocjonalnie podchodzą do tego rynku, a to nie jest zyskowne podejście. Zresztą nawet nagrałem cały oddzielny materiał na temat strategii kupowania strachu i ile rzeczywiście na nie zarabiam. Jeśli interesują Ciebie tego typu strategie oraz budowanie własnego podejścia do rynku, w zakładce playlisty na tym kanale znajdziesz nie dość, że poradniki odnośnie początku z tradingiem oraz już takie kompletne, zbudowane strategie dla początkujących, z których ja sam korzystałem i na bazie których budowałem własne podejście do rynku i pozwoliło mi się usamodzielnić i być długoterminowo zyskownym. Więc subskrybuj, widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia i cześć.